Witajcie, moi kochani, tutaj Chris, znany wam wszystkim, a osoba przede mną i przed wami to nikt inny, tylko mój buddy, my friend, Adam, pod koniec sezonu. Witaj, Adam.
Witamy.
Pojechałeś tam beze mnie, motherfucker.
No tak się wydarzyło.
<laughs> Mam za dużo.
<laughs> Co się stało?
Co się stało?
Co się stało, że mój partner z Ice Roads nie pojechał w tym roku?
No. No, tak się wydarzyło. Ale powiedz mi, jak było w stosunku do tego, jak byliśmy ostatni raz. Lepiej, gorzej, kuźwa, zmienia się na lepiej, na gorzej? Co tam się dzieje na tym Ice Road? Byłeś w porządku?
Nie, no jest na lepiej, jest okej, nie ma, nie ma, nie ma e, problemów. E.
Ludzie narzekają, że rookies są coraz więcej rookies i to jest gorzej.
Wiesz co, jest dużo rookies, ale, ale jest duża grupa e, rookies, którzy są mm, dobrymi kierowcami.
Dobrymi? Tak?
Dobrymi, bardzo dużo.
Czyli jest nadzieja, żeby nie...
Jest nadzieja, jest nadzieja. W tamtym roku było naprawdę tragedia, było dużo rookies, którzy źle jeździli.
Tak? A w tym roku było lepiej, tak?
W tym roku było dużo lepiej.
Ile ładunków zrobiłeś?
Ja zrobiłem osiemnaście.
Wszystko do Gaucho Quay, czy mieszanka?
Nie, Gaucho, Ekati and Diavik.
Ile Ekati, a ile Diavik? Tak procentowo, czy kuźwa...
Wiesz co, ja zrobiłem e, Carseland to Diavik, nie, Carseland to Ekati, nie, Carseland to Gaucho zrobiłem.
Carseland spod, spod... Carseland to jest spod Calgary, tak?
Tak, tak, tak.
To dla tych, którzy nie wiecie, to jest kawał drogi, to jest dwa i pół tysiąca kilometrów, tak?
Carseland to, to jest jakieś dwa i pół tysiąca kilometrów do Gaucho Quay.
Do Gaucho, nie? Tak?
Yeah, to jest dwa i pół tysiąca.
Ja myślałem, że oni już skończyli z tym Carseland i wszystko dają, nie?
Nie, nie, nie. Zrobiłem dwa ładunki, dwa i pół tysiąca kilometrów w jedną stronę. Zrobiłem Ekati jeden, ale to Ekati było z Enterprise, to jest jakieś e, e, tysiąc kilometrów.
Mhm. No. Tysiąc kilometrów, no tak.
Tysiąc, tak. No dobrze mówię, czy nie?
Ekati, dobrze.
Ekati. Ekati jest, czekaj, bo ja, ja, ja się może mylę, tam jest pięćset kilometrów do Ekati na lodzie.
Ekati jest tylko sześćdziesiąt kilometrów, ile tam jest? Nie, mniej, mniej, mniej.
No czterysta siedemdziesiąt, osiemdziesiąt kilometrów, no, bo czterysta pięćdziesiąt jest Diavik.
czterysta. Tak? Ja już zapomniałem ci, powiem szczerze. No.
Nie? I tam masz jeszcze jakieś dwadzieścia do Ekati, nie? No to masz, to masz y, czterysta samego lodu, nie?
Do Ekati, tak. W Ekati, w Ekati jest ciągle, ciągle, ciągle jest dobre żarcie, czy nie?
Ekati już nie jest dobre jedzenie, na kemp nie możemy wchodzić, także Ekati...
Tak? No słyszałem właśnie, że te restrykcje covidowe ciągle trwają tam, tak? Nie?
Tak jest, tak jest, tak jest, także, także Lockhart mają dobre jedzenie.
No, no dobra. W Lockhart, tak?
Lockhart jest dobrze jedzenie.
Ale jak ostatnim razem byłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, bo ja od dwóch lat, czyli ostatni, przedostatni tegoroczny sezon odpuściłem. E, odpuściłem, bo mnie oczywiście odpuszczono mi, tak?
Na chwileczkę, ale wrócisz.
Nie, na chwileczkę. Wrócę, wrócę, wrócę.
Wrócisz. Jeszcze razem pojeździmy, nie jeden sezon.
A, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Nie przejmuj się.
Jeszcze spalimy trochę wody pod kołami, nie?
dwa tysiące dziewiętnasty rok się powtórzy jeszcze raz.
<laughs> Tak jest. Ale wiesz co, ja mam do ciebie pytanie takie, kuźwa, natury zasadniczej. Czy nie uważasz, że kuźwa Ice Road się zmienia na przedszkole trochę?
Trochę tak, trochę tak.
Już nie chodzi mi o to, jacy kierowcy przychodzą, tylko kuźwa, jakie, jakie reg...
Trochę, trochę wiesz co, jest co rok łatwiej, łatwiej jest co rok.
Tak? Bo zauważyłem, że strasznie dużo sypią piasku, kuźwa.
Ja, jest dużo łatwiej. Nie ma już tej, tak, bardzo dużo piasku sypią.
No wie, wiesz, jak rozmawiałem z jednym z, z, z tych od dróg, Budowania dróg, to on mi powiedział, że oni sypią ten piasek, oni zaczęli sypać ten piasek ze względu na e, ciężarówki z automatykiem, że kierowcy sobie nie radzą, nie? Bo auto, automatycy się ślizgają.
No, bo ci powiem, że automat jest naprawdę, jest, jest yy, problem z automatami, żeby zjeżdżać z lodu na wyspy.
No. Ale z nie...
Ja mam automata pierwszy rok.
Z, zdarzają się oryginałowie tacy jak ten, no jak się nazywał nasz kolega, który tylko jadł, jak on miał na ksywkę, kuźwa.
Szkiełek.
Szkie...
Szkiełek, szkiełek, szkiełek.
<laughs> Szkiełek, jak go za ucho złapał.
Za ucho go ma, Malcolm go wyprowadził, za ucho.
Malcolm, tak? Malcolm? <laughs> Wiecie, ja, ja, nie wiecie o co chodzi, to ja wam powiem tak.
Bo wyżar, wyżar, wyżar całej jednej.
Szkiełek się zatrzymał, kuźwa, w Lockhart, gdzie jest darmowe żarcie i przez trzy dni nie wyjeżdżał, <laughs> kuźwa, bo miał darmowe żarcie i jadł, nie? I nie rozumiał, że przez trzy dni mógł zarobić tysiąc osiemset czy tam tysiąc pięćset dolarów. I jak właściciel przyszedł, to go złapał za ucho jak chłopca w przedszkolu i kuźwa zaprowadził.
Myśmy wtedy, myśmy wtedy już zrobili chyba dwa kółka, nie?
Nie no, on, on siedział w Lockhart, jak myśmy robili drugie kółko.
Drugie kółkośmy robili, tak.
No i myśleliśmy, że coś się stało z nim, a on po prostu siedział...
Pamiętasz, pamiętasz Portage trzydzieści jeden?
trzydzieści jeden. O ja, <laughs> to było najlepsze. Ja pamiętam. Słuchajcie, to jest the legend, kurwa.
To jest historia legend.
Słuchajcie, jedziemy, ja wam muszę to powiedzieć.
A myśmy wtedy nie, my, myśmy wtedy nie prowadzili konwoju.
Nie, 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 bo prowadził go ten gościu z Westken.
Ktoś tam, nie?
Ja go pamiętam, bo ja byłem za nim, nie?
Z Western, tak. Tak.
Bo pamiętasz, że przed nami zawiesiły się y, dwa konwoje, tak?
Tak.
Dwa konwoje. I ja, jak czekaliśmy na, na to, żeby je przeciągnęli linami przez górę, tak?
Nie mogli wyjechać.
A my z Adamem nie mogliśmy sobie przypomnieć, co jest na trzydzieści jeden, kuźwa, rozumiesz?
Ja myślałem, że oni drogę zmienili.
Wiecie, wiecie, ja, ci, ja wam powiem tak, no, no, tu nie chodzi o to, żeby się chwalić, tylko my, kurwa, z Adamem to tak, trochę żeśmy na tych oilfield przejechali, więc dla nas Ice Road to jest wakacje, nie?
Ja myślałem, że była droga zmieniona.
Tak? To jest wakacje, tak?
To jest nic.
To jest, to są po prostu relaks, nie?
Znaczy mamy Yukon, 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 Alberta, B C przejechane, góry, wszystkie.
Yukon, tak, nie, dokładnie. Więc wyobraźcie sobie nagle tak, że ktoś nie może przejechać przez jakąś wyspę, tak? Która jest nazywana Portage. I my z Adamem rozmawiamy, ale o co chodzi, kuźwa? I wiesz, ktoś nam mówi, i ktoś mówi tak, bo nie, nie zrobił górki.
Jaki jest problem, nie?
A ja mówię, ale jaka jest górka? Do Adama pytam się, jaka jest górka na trzydzieści jeden?
Ja mówię, też nie wiem, nie wiem.
A mówi, a Adam mówi właśnie to, co mówi, nie? Że nie wie, nie? Więc ja wysiadam, kuźwa, z ciężarówki, bo czekamy na otwarcie drogi. Idę do, idziemy do, obaj idziemy do tego naszego lidera, a lider napuszył się i mówi tak, chłopaki, dwa konwoje stanęły, my nie możemy też stanąć, my musimy pokazać, że jesteśmy zawodowcy. No to Adam mówi, kuźwa, spoko, nie? Ja mówię, spoko, nie ma problemu, nie? Rozumiecie? Usuwają przeszkodę, ruszamy i teraz tak, wpada lider na, na górkę niewielką, Adam jest za mną, ja wpadam drugi i nagle lider krzyczy, kuźwa, stop, stop, stop.
A taka cisza. To.
Ponieważ ja się zagrzebałem, nie? Więc ja krzyczę do Adama, zatrzymuj się natychmiast na lodzie, kuźwa, nie wjeżdżaj na górę, nie?
Ja jeszcze, ja jeszcze byłem na jeziorze jeszcze.
A ja, Adam jeszcze był na jeziorze, nie? Adam się zatrzymał na jeziorze, moi drodzy. Ja stanąłem pod górkę Super B, tak? Czyli nie wiem, czy wiecie, co to jest Super B. To jest ośmio, ośmioosiowy, dwu, dwunaczepowy zestaw sześćdziesiąt trzy tony. Pod górkę jak tym staniesz, to nie ruszysz, nie ruszysz, nie?
Koniec, nie? I nie cofniesz za bardzo.
Koniec. I nie cofniesz za bardzo, bo to jest dwie naczepy, kuźwa, czyli bardzo szybko się łamią, a tam drogi są bardzo wąskie. No więc lider stoi, ja stoję w połowie pod górkę z naczepą Super B i drapię się po głowie i mówię, no, no to mam po raz pierwszy w życiu przeebane, tak? Adam stoi na jeziorze, więc jest golden, kuźwa, bo, bo może jeszcze wszystko zrobić, nie?
Ty już nie, ty już stoisz, ty już pod górką, ty już stoisz tam.
A ja już nie, a ja, a, a ja jestem fakt, nie? Rozumiecie? I teraz tak, przyjeżdża security, wkurzony, bo dwa...
Ten z kopalni, nie?
Tak, no i ten, i ten gościu do mnie z pretensjami, rozumiesz? Do mnie z pretensjami, że jacy wy jesteście kierowcy, że nie potraficie przejechać po prostym, po zwykłej górce.
Zwykłej górki, nie?
A ja do niego mówię, przepraszam cię bardzo, czy to ja utknąłem, czy ten przede mną, nie? A security mówi, nieważne, wy nie potraficie jeździć. Ja mówię, ja...
To mój trzeci konwoj, który tam nie wyjechał, nie?
Tak, a ja mówię, wiesz co? Ja mówię, ja nawet nie chcę rozmawiać z tobą, kuźwa. No wiesz co, no gościu przyjeżdża do mnie, gdzie kuźwa lider przede mną stanął, a ja utknąłem. Ja mówię, ty lepiej mi zabezpiecz, bo ja będę cofał. On mówi, Super B nie cofniesz. A ja mówię, o yes I can, nie? Mówię, kuźwa. On mówi, nie, nie cofniesz, wy wszyscy macie dobre mniemanie o sobie. Ja mówię, stary, albo mi pozwolisz cofnąć na jezioro, albo muszę zakładać łańcuchy. Nie, łańcuchów nie wolno, kuźwa, na Ice Road, nie? Rozumiesz, nie? A ja mówię, kurwa, bo już nie wyrobiłem. Mówię, tak, człowieku, czy, czy ty rozumiesz, że ja nie jestem w stanie ruszyć, kuźwa, sześćdziesięciotrzytonowym pod górę lodową? Albo cofnę, albo zakładam łańcuchy. A on powiedział, ach, wy kierowcy, wiesz co? I zabrał się i pojechał do ciebie. Tak?
Tak.
Nie? A ja spokojnie założyłem jeden łańcuch, tylko na jedno koło, kuźnie. Rozumiesz, założyłem podwójny, ale na jedną, na jedną, tak, nie?
No ja pamiętam, to jednak koło zakładałeś.
I mówię do ciebie, Adam, kuźwa, nie wiem, co tam się dzieje na górze, ale skoro trzy konwoje utknęły, to lepiej hammer down, nie? Pamiętasz, powiedziałem ci, kuźwa, uderz po ogień, ogień na tłoki, tak, nie?
Ja się wystraszyłem, bo ja, ja, ja myślałem, że gdzieś jest...
No słuchajcie, słuchajcie, my obaj pracowaliśmy na oilfield, to nie są żarty, kurczę, tam są ściany, kuźwa, rozumiesz, o co chodzi, tam silniki wywala, kuźwa, z ram, nie?
Łańcuchy zrywa, nie?
Łańcuchy zrywa, nie? Więc uznaliśmy, że musi być straszliwa sytuacja, ściana, kuźwa, po prostu, nie?
Ściana. Ściana, ja myślałem ściana.
No, nie wiedzieliśmy, o co chodzi, nie? I teraz tak, wyciągnęli tego naszego nieszczęsnego lidera, ja ruszam z tym łańcuchem, kuźwa, jadę i myślę sobie, what the fuck? Ja nie widzę żadnej góry, nie widzę żadnego problemu. Wyjechałem i mówię, Adam, co tam z tobą? A on mówi, A Adam mówi, ja pierdolę, nie biorę żadnych szans, nie? Jadę, nie?
osiemdziesiąt na godzinę wjeżdżałem z jeziora na, na to, na
Z jeziora jak walnąłeś na... To pamiętam, jak mi powiedziałeś, jak mi powiedziałeś, że security został zepchnięty siłą powietrza na bok, kuźwa, na lodzie, nie? Jak uderzyłeś w, w plażę, nie?
plażę jak walnąłem, no.
No. A ja ściągałem łańcuchy, nie? I pamiętam, jak security, jak, jak security zawołał, mówi, yy, mówi driver, mówi, on cię zawołał, jak tam jest na tej górze, czy już pokonałeś górę, a ty mówisz, jaką górę? Nie widzę żadnej góry, nie?
Ja mówię, Chris, Chris, mówię, gdzie ta góra jest, nie?
Gdzie ta góra? A ja mówię, a ja mówię, zwolnij, bo za chwilę we mnie przy...
A ty mówisz, a ty już prze...
Nie, bo ja się bałem, że ty we mnie przywalisz, jak ja ściągam łańcuchy, nie?
A już tu górę przejechałem, nie?
Rozumiem?
Mówię, jaka góra? Przecież góry żadnej nie było.
No i słuchajcie, to jest właśnie takie coś, nie? Że
No kierowcy i kierowcy.
kierowcy i kierowcy, nie?
Kierowcy i kierowcy.
Tak, nie?
No byli ludzie, gdzie myśleli, że, że to jest duża góra, a dla nas to było...
No. I, i to był... I, i to... I myśmy później z Adamem się naśmiewali, że dwóch gości zawodowców, kuźwa, jakby nie było, dało się nabrać, że ja po raz pierwszy na Ice Road założyłem łańcuchy, a ty po raz pierwszy jak przycisnąłeś ogień na tłoki, to myślałem, że spalisz tą górę, kuźwa, i wyrównasz, nie?
Dało się nabrać. Nabrać. Mnie skurcz w nodze złapał tego gazu. Ja i tak zasuwałem.
Nie, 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 no ja rozumiem, no ale wiesz, no jak trzy konwoje stanęły, no to kuźwa już, już robisz, dajesz siebie wszystko, nie?
No ale wiesz co?
Tak?
Każdą trasę, co przejeżdżam przez Portage trzydzieści jeden, to mam obraz właśnie tego, co nas spotkało za każdym jednym razem.
No. Tego, tego co nas spotkało wtedy, nie? Nie, ja, ja też.
Ja mam nawet nagrany chyba cały film tego Portage trzydzieści jeden na moim, na moim Facebooku.
No. Żeby pokazać, że tam w ogóle nie ma żadnej góry, nie?
To nie jest malutka ta, ale to jest prawie, że impossible, żeby, żeby tam coś zrobić.
No jest, jest, no ale wiesz, o co chodzi, nie? No.
No, ale takie, no...
No takie są. No dobra. No, czyli mówisz, ale mówisz, że w tym roku nie było takich głupich rukich jak, jak, jak w tym, nie?
Nie, nie było, wiesz co, było bardzo dużo farmerów z Manitoby było, młodych chłopaków w kowbojkach, kapeluszach, zacięte chłopaki, naprawdę y, powiem ci, że przyjemność była z nimi jeździć.
Tak? A, no to chłopaki zacięte, nie? Tak, no.
Było dwóch chłopaków z Meksyku, było dwóch chłopaków z Meksyku.
No, no. To ja wiem, o czym mówisz, nie? O!
Tak, ja z nimi jeździłem, ja ich zabrałem, ja ich zabrałem na pierwszy konwój.
Aha.
Pierwszy konwój i powiem ci, że ten chłopak prosto przyjechał z Meksyku. Prosto z Meksyku na Ice Road.
On mówił coś po angielsku?
Słabo. Słabo, bardzo słabo. I ja go zabrałem. Ja ich spotkałem na, na granicy z Yellowknife, z Northwest Territories.
Mhm.
I prosili mnie, żeby ich zabrać.
Czyli legenda Ice Road ściąga jednak z całego świata, nie?
Ściąga z całego świata legenda. I ja ich poprosiłem, znaczy oni mnie poprosili, żeby z nimi, żeby ich przeprowadzić do Gaucho.
Mhm. Mhm.
I pojechaliśmy razem. Yy, Nowi kierowcy profesjonalni. Rewelacja.
Dobrze jeździli, tak?
Dobrze, rewelacja.
Nie, nie, nie masz nic, tak? Nie.
Nie mam nic, nie mogę nic powiedzieć. Yy...
Ale to pra... Wiesz co? Oni zaczęli, pamiętasz jak zaczęli sypać tą górę piasku na Charlie Hills, nie?
Charlie? Charlie to jest pestka, to jest Charlie nie istnieje.
Sypią, sypią, kuźwa, sypią, tak?
Sypią, nie istnieje. W ogóle wszystkie...
Wiesz co, ja rozmawiałem na ten temat z organizatorami e, tych dróg, czyli budowniczymi, i oni powiedzieli mi po prostu, że Główną, główną przyczyną, dla której sypią tyle piasku, jest, jest po prostu, że używamy automatyków, że coraz więcej trafia automatyków na automatów, tak, że one nie radzą sobie pod szklaną górę, ślizgać się i, i, i głupieje.
Za dużo automatów jest, tak, tak. Nie, bo automat zaczyna tobie w połowie górki zaczyna ci redukować biegi i zaczynasz tracić siłę.
Tak. No.
Ja, ja tak miałem parę razy, że, że kurde, jakby piachu nie było, to ja bym nie wyjechał.
Nie wyjechałbyś, nie? Tak?
Nie, bo mi zaczął zrzucać, to, to jest inny świat.
Zupełnie co innego niż automa- niż, niż manualny, nie? Tak? Jak żeśmy jeździli.
Ja tylko byłem automatem, zrobiłem może cztery trasy, resztę biegówką robiłem.
Tak?
Tak, no bo mi się zepsuł ten samochód, nie?
To, a, który, to te, ten się zepsuł, czyli te, czyli te Coronados, które miałeś jako zastępcze, miały manualne?
I, i ten się zepsuł, ten. Ten automat się zepsuł. Manualne.
O, to super, nie?
Tak, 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 dlatego ja ich chciałem zostawić, nie? Tylko że one były stare, się psuły też.
No, no.
Dwa razy zamarzłem w zasadzie.
No i one wszystkie używają Series sześć, także to jest tylko czterysta trzydzieści koni mechanicznych, nie wiem, czy wiesz.
Tak, tak. No one, one mało, mało siły mają, ale na jeziorach to nie żadnej różnicy.
No nie, na jeziorach nie, tylko że wiesz, na Ingram Trail to daje w dupę, nie?
Trochę te górki tam i ten, ale, ale, ale to był bardzo łatwy sezon.
No. No.
Najłatwiejszy chyba.
Ale zrobiłeś, ile mówiłeś? siedemnaście, osiem, osiemnaście, tak?
osiemnaście, osiemnaście Gaucho, Dive'y, Caddy.
Ale jeszcze w ogóle z Carson to kuźwa.
Z, Car z Carson dwa zrobiłem, z Enterprise i później chyba z Yellowknife zrobiłem dwa, także, także ogarnąłem chyba no, dość dobrze, nie było źle.
No. Parę, tak? Dwa. Dość dobrze, nie narzekasz, tak?
Ekipa była super w tym roku.
No i zepsuło ci, no i ciężarówka ci dała w dupę też trochę, tak?
Trzy, trzy, pięć breakdowns w, w dwóch tygodniach, cztery samochody zmieniałem.
A jak tam z naszymi chłopakami? Bo zawsze był Dawid, pamiętasz? Dawid, David z West Kenu, tak?
Davida nie widziałem, nie widziałem Davida. Nie było Davida. A David, ty mówisz David, ten young guy?
A taki młody chłopaczek, nie?
Wiesz co, ja go nie widziałem. Wiem, wiem o kim mówisz.
Tak. A widziałeś, spotkałeś może go Krzyśka, tego takiego napakowanego?
Widziałem, spot... Wiesz co, ja, ja, ja spotkałem dwóch Polaków.
Chrisa? Mhm.
Karol, pozdrawiam, fajny chłopak.
Mhm.
Karol, tylko Karola i jeszcze był jeden z nim chłopak, nie pamiętam imienia, kurczę, czekaj. Fajne chłopaki, spotkałem, mieliśmy się na piwo.
Ale z jakiej firmy?
Z Westken. Oni wszyscy z Westken są, tak?
Z Westken. No wiesz, najczęściej...
Ale też, też yy, profesjonalni.
Tak? No, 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 czaję. No, no.
Yy, powiem ci, że, że nie,
Czekaj, bo dużo gadamy, a mało... Mało...
w tym roku, w tym roku nie mogę się doczepić do żadnych rookies.
Mhm.
Yy, wszyscy jeździli super. Dla mnie, jak dla mnie, nie? Byli niektórzy w konwojach wolniejsi, jak zawsze, nie?
No tak, tak.
Że gdzieś tam na jeziorze zgubiłem dwóch, trzech kierowców z tyłu, gdzie przeprowadzałem, zgubiłem ich.
Mhm.
Musiałem na nich poczekać.
Mhm.
Charlie przejeżdżaliśmy, za Charlie na jezioro żeśmy wjeżdżali, no to tam się zgubili, trzeba poczekać na nich.
No.
Ale nie, tam pięć minutek i dołączyliśmy, jechali dalej.
No. Spoko.
Także nie, rewelacja. W tamtym roku była tragedia, w tamtym roku. Było tyle nowych kierowców, było tyle wypadków, tyle było.
Mhm. Nie wiem, czy pamiętasz, jak jeszcze jeździłeś ty dla e, Junior, dla Ventures West.
Ventures West.
Ja nie pamiętam, który to był rok. E, to był rok albo dwa tysiące piętnasty, albo szesnasty. szesnasty bardziej.
Kiedy, albo siedemnasty, kiedy Venture West miało dziewięćdziesiąt procent rookies. Nie wiem, czy pamiętasz, że nikt nie mógł.
Ventures West?
Tak, tak. Ja pamiętam, że miałem wtedy w konwoju, y, że trudno mi było wziąć, y, znaleźć czwartego doświadczonego i miałem po trzech rookies w konwoju.
Był jeden rok, co Ventures West zatrudniał dużo nowych kierowców.
Dużo nowych kierowców i pamię- nie wiem, czy pamiętasz, że na Portage osiem, czyli tam, gdzie jest rzeczywista górka, tak, yy, nikt nie mógł przejechać i przez pewien czas wszyscy żeśmy siedzieli, kuźwa, po dwie, trzy godziny, nie?
Dużo, dużo. Początek, na samym początku. Było, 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 ja wiem. A to nie było ósemka, gdzie tam dziesięć na godzinę się wjeżdżało? To była ten portaż był Tak, taki był, tak, tak, tak.
Pamiętasz, jak, jak wyjeżdżasz, gdzie przejeżdżasz to jezioro, gdzie są te, yy, gdzie masz dziesięć na godzinę, bo, bo skręcasz pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i wtedy jak klirujesz ten, ten, ten zakręt, to musisz dać ogień na tłoki, bo nie, nie dasz rady wzgórza.
I ta, tam było tak. dziesięć na godzinę, tak. Tak, tak. Tak.
I, i, i nowi kierowcy się bali i w związku z powyższym nie wrabiali pod górę i tam w końcu się security tak wkurzyło, że nawet postawiło znak trzydzieści kilometrów na godzinę, żeby, żeby, żeby no w miarę było, nie?
A nowi kierowcy się bali i oni podjeżdżają.
I to było, to było dwa tysiące szesnasty rok i, i, i wiesz, i ja, ja pamiętam, jak byli wszyscy sfrustrowani, bo kuźwa, bo kierowcy, wiesz, ja ci powiem tak, nie?
szesnasty, no było.
Jak ja robiłem jako lider, nie? To ja od razu szkoliłem kierowców. Prosta rzecz, nie? Jaka jest jedna reguła? On mówi, no wiesz, i zaczyna mi czytać, kurwa, co wszystko ich uczyli tam, przepraszam za język, y, co ich tam uczyli.
Tak, tak.
Ja mówię, nie, nie, zapomnijcie o tym wszystkich. You follow the leader, nie? I wiesz, i oni mieli z tym problem, nie? A ja mówię tak, ja biorę odpowiedzialność za wasze wyszkolenie. Po prostu robicie to, co ja wam mówię, nie?
Oni muszą robić to samo, co ty robisz. I no questions asked.
Tak, dokładnie, nie? Wiesz, wielu ludzi, ja ich nauczyłem tyle razy, że jedyna reguła to jest leader set the pace, you keep the space.
That's it, that's it, that's it.
Tak, nie? Czyli wiesz, ja ustalam reguły gry, a ty masz tylko trzymać odległość, nie?
Tak. Ale z nowymi kierowcami nie jest tak.
Wiesz, ale no ale szkoliliśmy, nie? Kuźwa, nie?
No, ale próbowało się, no, ale to nie działało.
Nie jednego, nie? No wiesz, no szkoliliśmy, tylko, tylko że zawsze znalazł się ktoś, który, kurde, trząsł dupą, kuźwa, i, i próbował przypomnieć sobie reguły, kuźwa, gubił się i wiesz, i tak miałeś, nie?
Zawsze jeden w konwoju się, ktoś jeden w konwoju. Tak, tak. Ja w tamtym roku tak miałem. Miałem, tragedia była, naprawdę.
Tak? No.
Ja miałem, ja miałem kierowców w tamtym roku, którzy się zgubili na Charlie Hill. Zgubili się.
Poważnie.
Poważnie. I ja zostałem sam na jeziorze i nikogo nie było. Wszyscy trzej się zgubili, wszyscy byli trzej nowi byli i oni się zgubili, bo oni zjechali, wiesz gdzie, oni zjechali na ten pull-out, gdzie, na ten pull-out i, i a, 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 tam, a tam był, tam wszyscy spali w nocy i oni nie mogli przejechać.
Ja cię pierdzielę, no. Na ten pull-out, do, gdzie jest Sugar Shack, tak? Nie? I tam, no, i nie mogli przejechać, tak? Bo zablokowali, nie?
I oni, wiesz, do mnie wołają, że są, że są stuck i oni, ja mówię, what do you mean?
To, no rozumiem, rozumiem, no?
Well, we, well, we got lost.
Tak, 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 tak. Mhm.
Like, what do you mean you guys got lost?
Mhm.
Well, we got lost. I mean, where, which way do you go? I was like, what do you mean, which way do you go? Like, you just go, you keep them going straight. Well, well, there are trucks all over the place. We, we can't get out.
Mhm.
I sobie myślę, okej, to już wiem, gdzie oni są, nie? Oni, oni, oni zostali, wiesz, nie?
No tak, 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 jasne. No.
Na tym, musieli wycofać tymi tankerami, to te, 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 chyba dwóch tankerów, jeden, dwoma naczepami, oni musieli wycofać.
Mhm. No. A to z dwoma naczepami to oczywiście kuźwa zadyma, nie? I tak dalej, nie?
<clears throat> Wycofali, ale musiałem na nich poczekać z dwadzieścia minut na jeziorze, żeby, żeby dojechali, nie?
Zanim się wykaraskali z tego traps, tak?
No i, i no yy, W tym roku miałem fajne zdarzenie, mogę opowiedzieć.
Tego, tej pułapki, nie? No, dawaj.
Ostatni mój ładunek, nikogo na jeziorze nie ma, na McKay Lake.
Mhm.
Wiesz, jak jest McKay Lake, to jest, nie?
Mhm. No wiem, długie, długie, nudne.
Długie, długie i nudne i, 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 i było chyba pierwsza nad ranem. Mówię, a w zasadzie myśmy chyba razem nawet przejechali kiedyś taką trasę osiemdziesiąt na godzinę chyba, nie?
No. Tak, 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 tak.
Pamiętasz, nie? Pamiętasz, nie?
<laughs> No nie, nie zdradzajmy takich reguł, co myśmy robili.
Co myśmy robili?
Czekajcie, tak, ja sobie tutaj zmienię perspektywę, kuźwa.
Ale, ale w tym roku zrobiłem tak, ostatni mój ładunek, mówię, a do czterdzieści dziewięć zostało jeszcze trochę, mówię, od, wiesz, jak jest Gaucho Quay Spur, nie?
No. No.
Tam masz ten turn off.
No, no. No.
No to postanowiłem zrobić sześćdziesiąt na godzinę.
No.
Załadowany, sześćdziesiąt pięć ton.
No.
Otworzyłem sobie okno w dół w jakimś momencie, a widzę w oknie cały lód pęka, wszystko huczy, trzaska.
Huczy trzaska, tak?
Zacząłem, zacząłem się siwy na włosach robić.
<laughs>
<laughs> Po raz pierwszy raz w życiu się na jeziorze wystraszyłem.
No.
Nikogo nie było, ja byłem jedyny samochód na całe jezioro. Nie było nikogo, nie było cisza i ten, jak ja się wystraszyłem, kurde, jak ja zatrzymałem ten samochód na trzydzieści na godzinę.
Mm. <laughs> Już, już nie chojerakowałeś, tak?
No, ale ja się dziwię, że myśmy wtedy tak samo, myśmy przecież przejeżdżali chyba ile się...
Wiesz co, ja ci powiem szczerze, wiesz, to zależy też od lodu, nie? Bo...
Ale za, wiesz co, ja myślałem, bo teraz była temperatura dużo cieplejsza jak wtedy.
Mhm.
I ten lód był dużo większy był.
Większy właśnie, o to chodzi, nie?
Ta, a wtedy myśmy przejeżdżali to...
Ja ci powiem szczerze, ja nie wiem, czy wiesz, że, bo pokazywałeś mi zdjęcia z tego Ice Road Palace tam na, na Great Slave Lake, nie? Tutaj w mieście.
Tak, tak, tak.
Ja wczoraj na tym pojechałem i człowieku, ja się bujałem jak na trampolinie bob, bobtailem, czyli samym ko...
Ja się zastanawiałem, czy w ogóle tam wjechać bobtail. Ja, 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 ja myślałem, czy wjechać, czy nie.
Wiesz co, ja... Człowieku, jak ja zawracałem, to lód trzaskał, jakbym wjeżdżał pierwszy dzień sezonu Ice Road.
Tak. Ja to nagrałem, tak.
Ja, ja, ja to nagrałem trochę, próbowałem taki grać takiego twardziela, ale naprawdę się zacząłem martwić i zobaczyłem, że ludzie, którzy stoją obok, pokazują mi na zasadzie what the hell you doing, dlatego że jak ja zawracałem, to słyszałem trzaskanie lodu i mówię sobie, kurde goblade, zawsze tam wjeżdżałem, a tym razem, a tym razem, po pierwsze, trampolina, czyli ugina się lód pod samym, pod samym ko- koniem, tak?
Ja, ja. Zawsze, ja każdego roku wjeżdżam. Tak. Tak.
A druga sprawa, a druga sprawa to jest to, że słyszę trzaskanie lodu i kuźwa, i myślę sobie, ja cię nie, nie mogę, nie?
A ten lód trzaska, a ten lód trzaska mocno.
Mocno trzaskał i ja pomyślałem sobie, kurde, że to, że, że tak naprawdę powinni postawić, że no trucks, kurde, wjazdę, nie?
Tak, ja, ja, ja patrzyłem się, czy nie ma jakiegoś napisu, że jest no, no nie było, nie, ale ja...
Tak? Właśnie, ja jak wyjeżdżałem, to sprawdzałem i nie było, nie? Ale, ale, ale generalnie rzecz biorąc, wiesz.
Przytrzym, przytrzym to, przytrzym, daj na hold. Ja muszę, ja muszę się odlać, kurwa, bo nie mogę gadać nawet.
Nie, no to spokojnie, kurde, wiesz, bo pijemy alkohol i w ogóle, także robimy przerwę, ale macie tutaj prawdziwego Ice Road Trucker, nie?
Alkohol. Przerwa. Ice Road Trucker, Ice Road Trucker musi iść na zewnątrz.
No. Tak, dokładnie.